Oto mój misiu. Dołącz do przyjaciół misia Brązusia i zasubskrybuj ten kanał. Łucznik z pluszowej krainy. W magicznej pluszowej krainie, gdzie pluszowe misie miały swoje własne przygody, miś Brązuś zdecydował się, że pójdzie w odpowiednie miejsce, aby potrenować jedną ze swoich ulubionych gier – strzelanie z łuku. Już od najmłodszych lat Brązuś trenował swoje umiejętności, marząc o tym, że kiedyś zostanie prawdziwym mistrzem łucznikiem. Każdego ranka Brązuś wstawał ze słońcem i biegiem udawał się do swojego małego kawałka łąki, gdzie miał swoje łuki i tarcze. Był gotów na kolejne trenowanie strzelania z łuku, chciał być w tym jak najlepszy. Brązuś strzelał i strzelał, a jego strzały lądowały zawsze blisko tarczy. Był w tym bardzo dobry. Jego ruchy były płynne i dokładne, a oczy błyszczały z radości, kiedy trafiał w dziesiątkę. Niezależnie od tego, czy tarcza była blisko, czy daleko, Brązuś miał niesamowitą zdolność do celowania. Jego codzienne treningi i wytrwałość sprawiały, że za każdym razem stawał się w tym coraz lepszy. Pewnego słonecznego dnia miś Brązuś chciał zarazić swoją pasją również dzieci. Wraz z Małgosią, Jasiem, Karoliną i Michałem postanowili udać się na malowniczą polanę, która była otoczona pięknym lasem. Gdy dotarli na miejsce, miś Brązuś niespodziewanie sięgnął do swojego futerału, zwanego kołczan, w którym znajdował się łuk i strzały. Dzieci poprosiły misia, aby opowiedział im coś więcej. To jest łuk, narzędzie, które używa się do strzelania. Wyobraźcie sobie, że łuk to długa i giętka drewniana rama w kształcie litery D. Łuk wykonany jest z wytrzymałego drewna lub z elastycznego materiału. Na górnej części łuku znajduje się sznur, który jest elastyczny i mocny. To właśnie na tym sznurze umieszcza się swoje strzały. Sznur jest naciągnięty między dwoma końcami łuku, tworząc sprężynę gotową do wypuszczenia strzały.
Powiedział miś Brązuś. Strzelanie z łuku to wyjątkowe i niezwykłe działanie. Trzeba najpierw wziąć łuk w swoje ręce, trzymać go mocno, ale jednocześnie delikatnie. Następnie zakłada się strzałę w sznur, trzymając ją wzdłuż ramy łuku. Teraz przychodzi najważniejszy moment – naciągnięcie sznura. I zaczynamy powoli pociągać sznur łuku w dół, tak aby się wygiął. Trzeba zachować odpowiednią siłę i skupienie, aby nie puścić sznura przedwcześnie. Im bardziej naciągnięty jest łuk, tym większa jest siła, jaką wytworzy. A kiedy naciągniemy sznur do końca, wówczas przychodzi moment wypuszczenia strzały. Delikatnie puszczamy sznur, pozwalając mu uwolnić się. Puszczamy strzałę, która z szybkością i celnością leci w kierunku tarczy. Kiedy strzała opuszcza łuk, powietrze brzęczy i drżą dźwięki. Wtedy Brązuś czuje się jak superbohater o niesamowitych umiejętnościach. Jego strzały w powietrzu malują tęczowe łuki i są otoczone błyszczącymi iskierkami, tworząc wspaniałe widowisko. Dzieci z oczami pełnymi zdumienia obserwowały, jak miś Brązuś przygotowuje się do strzelania i chciały również spróbować. A był to niezwykły łuk, który potrafi wyczarować uśmiech na twarzach każdego, kto go użyje. Miś Brązuś powiedział: Drogie dzieci, dzisiaj będziecie miały okazję spróbować swoich sił w strzelaniu z łuku. To niesamowite narzędzie pozwoli nam na wspólną zabawę. Jasiu był pierwszym, który stanął na specjalnie oznaczonej odległości. Trzymając łuk mocno w dłoniach, skupił się i napinał strzałę. Z pełną koncentracją wypuścił strzałę w powietrze, a ta wzbijała się coraz wyżej i wyżej, zanim precyzyjnie trafiła w cel. Jasiu wybuchnął radosnym śmiechem, czując ogromną satysfakcję z trafienia. Następnie przyszła kolej na Karolinę. Stała z pewnością siebie, wzięła głęboki oddech i wypuściła strzałę w kierunku celu. Strzała sunęła w powietrzu, a gdy dotarła do celu, wywołała radosne okrzyki zadowolenia. Karolina była zachwycona swoim osiągnięciem. Małgosia była następna na liście.
Uniosła łuk do góry, wycelowała w cel i wypuściła strzałę. Strzała sunęła przez powietrze i celnie trafiła w środek tarczy. Małgosia krzyczała z radości, czując się jak prawdziwa mistrzyni łucznictwa. Na koniec przyszedł czas na Michała. Michał stanął na miejscu, przyglądał się swojemu celowi. Napinał strzałę, a gdy był gotowy, wypuścił ją w powietrze. Strzała szybko sunęła do przodu i uderzyła w cel, wywołując brawa od pozostałych dzieci. Brązuś cieszył się, widząc, jak dzieci radzą sobie z łukiem i jak świetnie się przy tym bawią. Wiedział, że nadszedł czas na kolejną niespodziankę. Miś Brązuś odłożył łuk na bok i po chwili sięgnął do swojego magicznego plecaka. Tym razem wyciągnął kolorowe piłki do gry w rzutki. Oczy dzieci rozbłysły radością, gdy zobaczyły inną zabawę. Postanowili rozegrać teraz turniej rzutków. Każde dziecko otrzymało kilka piłek i ustawiło się w odpowiedniej odległości od celu. Brązuś wyjaśnił zasady i wskazał, że zadaniem jest trafienie w środek celu, zdobywając jak najwięcej punktów. Jasiu jako pierwszy gracz skupił się, złapał piłkę i z pełnym rozmachem rzucił w kierunku celu. Piłka leciała prosto i celnie wbiła się w najwyższe punkty na tarczy. Jasiu był niezwykle zadowolony z własnego rzutu. Teraz kolej na Karolinę. Karolina delikatnie złapała piłkę, skoncentrowała się i rzuciła w kierunku celu. Piłka sunęła przez powietrze i osiadła dokładnie w centrum tarczy. Karolina wybuchła radością, ciesząc się ze swojego trafienia. Małgosia była trzecia. Wzięła głęboki oddech, skupiła się i z dużym zaangażowaniem rzuciła piłkę w kierunku celu. Piłka przeleciała przez powietrze i zatrzymała się na punktach, dając Małgosi najwyższy wynik jak dotąd. Małgosia była dumna ze swojego osiągnięcia. Teraz przyszedł czas na Michała. Michał chwycił mocno piłkę, skierował wzrok na cel i z pełną siłą rzucił. Piłka poleciała z dużą prędkością, wydając przy tym głośny świszczyk i osiadła wewnątrz największego pierścienia na tarczy.
Michał podskoczył z radości, czując się jak prawdziwy mistrz rzutków. Miś Brązuś zaproponował inną grę, w której zadaniem było trafienie w tarczę w kształcie słońca. Każde dziecko miało 3 strzały i musiało wykazać się precyzją i celnością. Zaczęło się od Małgosi, która posiadała niewiarygodną zręczność. Jej strzały lądowały blisko centrum tarczy, zachwycając wszystkich swoimi umiejętnościami. Kolej na konkurencję, w której trzeba było trafić w ruchomy cel, latające motyle. Strzały Karoliny unosiły się delikatnie w powietrzu, zataczając kręgi, a na końcu trafiały w motyle, które zamieniały się w kolorowe perełki. Następnie przyszedł czas na wyzwanie dla Jasia. Musiał on trafić w tarczę na wodzie, która poruszała się po jeziorze. Jaś wykazał się niezwykłą dokładnością i spokojem. Jego strzały były tak dokładne, że tworzyły małe fontanny wody, a tarcza na jeziorze lśniła w promieniach słońca. A teraz czas na Michała. Jego zadanie polegało na trafieniu w tarczę zawieszoną wysoko na gałęziach drzewa. Strzała Michała przeleciała nad drzewami, trafiając w sam środek tarczy. Po tej rywalizacji miś ogłosił zwycięzcę. Okazało się, że wszystkie dzieci były równie utalentowane i każde z nich swoje zadanie wykonało doskonale, otrzymując nagrodę. Dzieci z wielkim zapałem uczyły się dalej, jak celnie strzelać. Starały się trafić w środek, rywalizując ze sobą i wspierając się wzajemnie. Wspólnie wymyślali różne sposoby na poprawę swoich umiejętności. Było to dla nich wielką frajdą i ogromną przygodą. Gry w strzelanie z łuku przekształciły się w niesamowite zawody. Dzieci tworzyły drużyny i rywalizowały ze sobą w różnych konkurencjach. Organizowały zawody strzeleckie, gdzie mogły zmierzyć się z prędkością strzałów, z celnością i zręcznością. Były to wspaniałe okazje do świętowania i bawienia się razem.
W miarę upływu czasu strzelanie z łuku stało się czymś więcej niż tylko zabawą. Dzieci odkryły, że wymaga to wielkiej cierpliwości, skupienia i dokładności. Nauczyły się kontrolować swoje ciało i umysł, a także rozwijać wyobraźnię. Zabawa z łukiem stała się dla nich sposobem na rozwijanie wiele ważnych umiejętności. Miś Brązuś cieszył się, że dzieciom tak bardzo spodobało się strzelanie z łuku, ale chciał pokazać także inne gry, w które mogłyby zagrać. Brązuś zaproponował dzieciom skakanie po kołach. W tej grze dzieci miały za zadanie skakać po kolorowych kółkach na ziemi, tak, aby naskakiwać na odpowiednio ułożone kolory. Każde kółko miało inny kolor i musiało być odwiedzone w odpowiedniej kolejności. To była świetna zabawa dla dzieci. Następnie miś Brązuś zaproponował grę Wesołe krążki. Dzieci miały za zadanie rzucać kolorowymi krążkami w cel, który był ozdobiony uśmiechniętą buźką. Każde trafienie przynosiło radość i dzwoniło wesołym dźwiękiem. To ćwiczenie doskonale rozwijało celność i umiejętność rzutu. Miś Brązuś w kolejnej grze rozdzielił dzieci na drużyny. Dzieci miały przekazywać piłkę do siebie za pomocą różnych przeszkód. Były skoczki, tunele, wesołe worki i mnóstwo śmiechu. Ta gra uczyła dzieci współpracy, szybkiego myślenia, a także sprawności fizycznej. Miś Brązuś nie zapomniał również o innej grze. Zaproponował kręcący się hula hop, w którym dzieci miały za zadanie kręcić hula hopem jak najdłużej. To wymagało dokładności w ruchach bioder i równowagi. Po chwili odpoczynku dzieci zaproponowały misiowi pewną zabawę. Chciały zobaczyć misia Brązusia chodzącego po linie nad ziemią. Brązuś, zaciekawiony tym pomysłem, postanowił spróbować nauczyć się tej umiejętności. Jeden z chłopców wyjął linę, którą miał w plecaku. Miś Brązuś stanął na linie, trzymając swoje łapki szeroko rozstawione, starając się utrzymać równowagę. Dzieci pełne radości zachęcały misia Brązusia i dawały mu wskazówki, jak przemieszczać się po linie i jak zachować równowagę. Było wiele śmiechu i wesołej zabawy.
Miś Brązuś nie zrażał się, chociaż na początku miał trudności z utrzymaniem równowagi. Powoli, dzięki swojemu uporowi, zaczął stawać się coraz lepszy w tej umiejętności. Z każdym kolejnym krokiem jego równowaga stawała się coraz lepsza, a dzieci, patrząc na niego, były pełne podziwu. Miś Brązuś docenił wkład dzieci w uczenie jego nowych umiejętności i podziękował im za wsparcie. Obiecał im, że będzie nadal ćwiczyć równowagę na linie i pokazywać im swoje postępy. Podkreślił, że wszyscy są w stanie nauczyć się czegoś nowego, jeśli tylko będą próbować, trenować i nie poddawać się. Miś Brązuś cieszył się z tego, że nie tylko on pokazywał dzieciom różne zabawy i gry, ale też z tego, że to również dzieci nauczyły go nowej umiejętności chodzenia po linie. Przypomniał im, że ruch to przyjemność i dobry sposób na zdrowie. Kiedy dzieci podeszły do misia, powiedziały mu, że wszystkie gry, które wypróbowali, były świetne, ale jedna z nich zrobiła na nich największe wrażenie. Było to strzelanie z łuku. Dzieci wymieniły kilka powodów, dlaczego strzelanie łuku było ich ulubioną grą. Po pierwsze, uwielbiały rywalizację i możliwość sprawdzenia swojej celności. Czuły radość, gdy ich strzały trafiały do celu. Było to bardzo interesujące doświadczenie dla nich. Po drugie, strzelanie z łuku było dla dzieci świetną okazją do doskonalenia swoich umiejętności. Musiały skoncentrować się na celu, wycelować i wypuścić strzałę z odpowiednią siłą i precyzją. Ćwiczenie takich umiejętności dawało im poczucie rozwijania się i zdobywania nowych umiejętności. Po trzecie, strzelanie z łuku pozwalało dzieciom na zabawę w grupie. Mogły wymieniać się radami i wspólnie cieszyć się każdym trafionym strzałem. Wszystkie te powody sprawiały, że strzelanie z łuku było dla dzieci niesamowicie atrakcyjne. Dzieci wiedziały, że będą mogły spędzać jeszcze więcej czasu na wspólnej zabawie i razem doskonalić swoje umiejętności strzeleckie. Gdy dzień dobiegał już końca, Miś Brązuś zaprosił dzieci do powrotu na polanę kolejnego dnia. Obiecał, że będą mieli jeszcze więcej niespodzianek i przygód czekających na nich.
Był to niesamowity dzień pełen przygód i zabawy, którego nie zapomną przez długi czas. Do usłyszenia w kolejnych przygodach Misia Brązusia i jego przyjaciół.